Witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo późnym e, otwarciem pudełka BeGlossy sierpniowego. Ja sobie pozwoliłam już otworzyć z tego kartonika e, e, głównego. Tutaj jeszcze nie zaglądałam, nie wiem co tam jest. E, przesyłka przyszła do mnie w dniu, kiedy się pakowaliśmy na wakacje i stwierdziłam, że nie chcę robić wszystkiego na wariackich papierach, chociaż i tak było większość robione, bo i pakowanie, i wiecie, i, i, i jeszcze dokupywanie pewnych rzeczy, więc wszystko i tak było na wariackich papierach. W pierwszej wersji myślałam, żeby też e, wziąć pudełko ze sobą na wakacje, później stwierdziłam, że nie, bo to ma być czas tylko dla mnie i wyłącznie nie chcę używać kamery, nie chcę jej w ogóle włączać. Niemniej jednak e, zobaczycie kilka filmików. Jeden już jest na kanale, jest to filmik ze Sztutowa, Muzeum Stutthof. Jeżeli ktoś jeszcze z Was nie widział, to zapraszam. Nie jest to radosny film, ale uważam, że każde miejsce warte pokazania, po prostu trzeba pokazać i podzielić się pewną historią, chociaż myślę, że więcej by wniosło, jeżeli byłby rzeczywiście tam przewodnik. My byliśmy bez przewodnika. <clears throat> Wybieraliśmy się tam od kilku lat, będąc właśnie nad morzem w Stegnie, ale zawsze było tak, że po prostu twierdziliśmy, że dzieci są jeszcze za małe. Teraz trzynaście czternaście lat stwierdziliśmy, że jest to chyba już na tyle taki wiek, że po prostu można z nimi tam pójść. Dobrze, ale ja się nie będę rozgadywała na temat tamtego filmu, więc Wam gdzieś podlinkuję i na niego zapraszam. A teraz zajmiemy się pudełkiem. Mam nadzieję, że nie będzie nic w tym pudełku, co przydałoby mi się na wakacjach. No bo, no bo nie mam, słuchajcie, nawet tego, jak położyć i gdzie położyć w takich warunkach trochę ekstremalnych dzisiaj. Pudełeczko prezentuje się w ten sposób. Mamy flaminga jakiegoś, czyli pewnie będzie opisane, co jest co. No i ja już mniej więcej, słuchajcie, wiem oczywiście <clears throat> tutaj oczywiście piękna naklejeczka, bibułka. No ale ja już to oczywiście rozdarłam. Dobrze. Dobrze, żeby nie było, słuchajcie, zaczniemy od, ja tak jak mówię, mam troszeczkę utrudnione, ponieważ nie mam gdzie tego wszystkiego stawiać, ale sobie dam radę. Pierwsza rzecz, którą już tutaj widzę, jest to silnie, krem silnie nawilżający czterdzieści osiem godzin, firma A A. Nawilża, odświeża, aloes, kwas hialuronowy. I teraz tak, dwa tysiące dwudziesty drugi data, super. I on ma, słuchajcie, pięćdziesiąt mililitrów.
Tak się prezentuje ten krem. Na razie nie będę go otwierała, ponieważ jeszcze chyba kilka kremów mam i nie wiem, czy gdzieś tam może nie trafi komuś na prezent albo wiecie, na rozdanie. I te pudełeczko pięćdziesiąt mililitrów, koszt jest to produkt pełnowymiarowy, dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejne widzę, jest to lakier do paznokci, hybryd żel, mega trwały manicure hybrydowy bez konieczności używania lampy, utrzymuje się do tygodnia, jest odporny na odpryskiwanie, ścieranie, a dodatkowo jest łatwy do usunięcia, gdyż zmywa się jak zwykły lakier. <clears throat> Zobaczymy. Może to też gdzieś tam trafi, bo ja tego rodzaju nie używam. Zresztą kolor też taki, powiem Wam, taki srebrny. I jest to również produkt pełnowymiarowy, firma Delia. I on ma jedenaście mililitrów, koszt osiem pięćdziesiąt. Także lakier to na pewno gdzieś tam trafi, bo tak jak mówię, no nie, nie moje gdzieś klimaty. Tutaj mamy eyeliner w <clears throat> płynie. Tak, jest to zero trzy True Blue. Jeżeli by ktoś, no, to pewnie i tak nie będzie widać. I tutaj mamy sześć mililitrów, jest to również produkt pełnowymiarowy. dwadzieścia pięć czterdzieści dziewięć. Zobaczymy. Przyda się. Oczywiście nie mówię, że nie. Mam nadzieję, słuchajcie, że nie pospada mi to wszystko, bo... O, dobra. Jedziemy dalej. Teraz mamy Gliskura. Co tutaj mamy? Tu mamy chyba szampon. Z tego tak, szampon z kompleksem jonowym i olejem z pestek winogron do zniszczonych włosów i rozdwojonych końcówek. Odbudowuje uszkodzone włókna włosów, spaja zniszczone końce, wzmacnia i oczyszcza włosy. E, powiem Wam, jest tutaj go czterysta mililitrów, jest to również produkt pełnowymiarowy. Jest to premiera w BeGlossy i on kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć i powiem Wam, że fajnie będzie go przetestować, ponieważ teraz po lecie, po tym słońcu i tak dalej, te włosy rzeczywiście są przesuszone. Ja też już mam rozdwojone końcówki, więc z miłą chęcią go sobie przetestuję, sprawdzę, czy się, czy się sprawdza po prostu, tak? Czy to, co oferuje producent, na pewno się pokryje z tym, co właśnie będzie. Zakręciłam się, słuchajcie, ale dobra. Następny mamy antybakteryjny krem do rąk. Jest to również produkt pełnowymiarowy Concentrino, coś takiego. On ma sto mililitrów, cześć Stefan, sto mililitrów i on kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to nowość. Zobaczymy zaraz, czy... Co?
Pachnie nawet, nawet. Zobaczymy, czy się... Chociaż wiecie, no w czasach, jakie mamy, to kremy antybakteryjne i żele wszelkiego rodzaju jak najbardziej mile widziane. Tak, Stefan? Tutaj mamy coś, co widzę <laughs> trochę zgniecione, ale dobra. Kapsułki. Co to są za kapsułki? Kapsułki z olejem z konopi włóknistych, z ekstraktem z konopi włóknistych, z naturalnie występującymi fitokano, coś tam, coś tam, coś tam. Nie będę, słuchajcie, kaleczyła tego wyrazu. I cóż to tu my mamy? Będę musiała chyba doczytać. To jest prezent, słuchajcie. Jest tutaj dziesięć kapsułek wartych trzydzieści pięć złotych. I zobaczymy, czy rzeczywiście tych dziesięć kapsułek jest. Ja to powiem Wam, że nawet będąc w sklepie sprawdzam po prostu, czy, czy jest tyle, ile powinno być. Jest dziesięć kapsułek, także sobie przetestuję to. Poczytam jeszcze w ogóle, co to dokładnie jest. I ostatni chyba już nie, e, przepraszam, są jeszcze dwa produkty. E, aha, dwa razy. Dobra. E, mam tutaj jeszcze maseczki. Chciałbyś się bawić, to za sekundę, dobrze? E, dwa pełnowymiarowe produkty, są to maski na tkaninie Efekt Motyla i Koci Zmysł. E, tutaj jest Koci Zmysł i ja tę maseczkę już z, Mar- z firmy Marion miałam. E, o ile pamiętam, chyba się nawet dobrze sprawdziła u mnie. A tutaj mamy właśnie tą drugą maseczkę, czyli efekt motyla, coś takiego. I tutaj jest skuteczne nawilżenie, a tamta miała co? Aha, redukcję zmarszczek, słuchajcie, i każda jest po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te produkty. Widzę, że tutaj jedynym zamiennikiem były lakiery do paznokci. Tak jak możecie tutaj na dole zobaczyć, trzy kolory, a reszta wszystko produktów, wszystko było to samo. Także dajcie znać, co Wy myślicie o tym pudełku. Ja na pewno jestem zadowolona z tego szamponu do włosów, bo jestem go bardzo ciekawa. Jest to produkt, który przyda mi się i który chętnie naprawdę przetestuję. Oczywiście, jak wiadomo, maseczek nigdy za wiele. Także zobaczymy. No tej jeszcze, tak jak mówię, nie miałam, więc z miłą chęcią sobie przetestuję i nawet chyba jej nigdzie nie widziałam. Jeżeli chodzi o lakier do paznokci, no to tak średnio. Krem nawilżający też super sprawa. Żel antybakteryjny, znaczy ten krem antybakteryjny również. Także cóż, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy którykolwiek produkt miałyście, czy testowałyście, czy się u Was sprawdził, czy też nie. I właśnie jakie jest Wasze zdanie odnośnie tego pudełka. Ja gorąco Wam, kochani, dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału i my widzimy się w kolejnym już filmiku.
A tutaj jeszcze mamy kota. Kotek bardzo stęsknił się za nami po prawie tygodniu nieobecności i cały czas domaga się Stefan Pieszczot, prawda? No tak, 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 tak. Także pancia nawet nie mogła nagrać, bo Kiciuś cały czas domaga się pieszczot. Także tym optymistycznym akcentem i Stefanku żegnamy się, tak? Tak? Pozdrawiam.